Targi Kielce 2021. Mam przyjemność porozmawiać z przedstawicielem firmy TEHNOS, Leszkiem Kulbackim. No, trzeba przyznać, że to dzięki Tobie ta marka jest widoczna na polskim rynku.
No nie przesadzałbym, ale jakiś udział w tym mam faktycznie. Starałem się od 2012 wypromować tą markę i wydaje mi się, że już jesteśmy wystarczająco rozpoznawalni, żeby nawet w pewnym stopniu dominować na rynku.
No, powiem szczerze, też jeździmy trochę po polu i TEHNOS jest zauważalny. Wydaje mi się, że zaufanie klientów zdobyliście i to spore.
No zwłaszcza wówczas, kiedy po prostu jeden klient zaczyna używać, a drugi widzi efekty pracy tą maszyną. Bo często można kupić kosiarkę nawet i za połowę ceny, aczkolwiek są i droższe marki od Technosa, a wcale nie lepsze. Tym niemniej z Seicento można dojechać do Madrytu, a kiepską kosiarką roboty się nie zrobi. Natomiast jeśli chodzi o nasz flagowy model MU, który tam właśnie widzimy, ma o tyle dużo dobrych parametrów, że też jesteśmy nie tylko u rolników doceniani, ale również w branży komunalnej. Ponieważ mamy bardzo wysoki wlot, dzięki temu materiał nie jest przyciskany do ziemi i łatwo rotorowi jest podnosić i na trzech liniach noży rozdrabniać. I na jednej linii cięcia nie ma dwóch bijaków, to też powoduje lekką współpracę. Poza tym jest to takiej jakości materiał ST52, przed malowaniem proszkowym piaskowane. W związku z tym można porysować ST52 i w zimę na powietrzu trzymać. Tym niemniej jeszcze ważniejsze rzeczy to jest serce tej kosiarki, a mianowicie rotor, ten wał roboczy, który ma średnicę w dużych kosiarkach 219, bijaki 1,4 kg na śrubach 20. To też powoduje, że właśnie myślę, że trudno dla nas szukać konkurencji. Kolejną rzeczą, o której należy nadmienić, to właśnie naciąg pasków, wolne koło w przekładni, jak również Teraz w nowym modelu 3 linie przeciwnoży. Fajną rzeczą jest też również możliwość przestawiania wału wsporczego. Na szpilce jest klapa z tyłu, którą też możemy podnieść, otworzyć, wał wsporczy przestawić do środka, wówczas można z większą prędkością pracować, jeśli chcemy tak pracować. No i klienci zwracają jeszcze na szereg innych detali, bo jeśli mieli wcześniej jakąś kosiarkę i to docenią tego Technosa, bo zazwyczaj każdy, kto kupi Technosa, a wcześniej miał inną, twierdzi, że nawet jest zachwycony.
Ile takie cudo kosztuje?
Myślę, że w pierwszej lidze, której jesteśmy, mamy ceny niższe od konkurencji i też dzięki temu jesteśmy atrakcyjni. To też każdy model Technosa ma odpowiednią cenę.
Czym to jest napędzane?
Od 2019 roku podjęliśmy współpracę z firmą Eurodryshaft i jesteśmy pozytywnie zaskoczeni nie tylko jakością wykonania, ale również kiedykolwiek mamy jakiekolwiek drobne kłopoty, nie spotykamy się z problemem rozwiązania tych reklamacji czy czegokolwiek, co jest bardzo istotne, ponieważ wiele marek nie udziela żadnego wsparcia. W przypadku Eurodryshaft jesteśmy naprawdę, nawet powiem więcej, zachwyceni.
To bardzo miłe słowa, dwa, że przecież ten biznes opiera się też na relacjach, tak? Tutaj jednak człowiek na końcu <laughs> jest i ważne jest to, jak się dogadujecie, jako po prostu ludzie, tak?
Dokładnie, czasami aż głowa boli od relacji z Radkiem.
<laughs> Jeszcze jedna rzecz odnośnie targów. Powiedz mi, czy warto na takie targi przyjeżdżać?
Moim zdaniem obecność na tych targach to jest budowanie pozycji marki na rynku. W związku z tym, nawet jeśli nam się nie chce, to obecność jest obowiązkowa ze względu na to, że klienci systematycznie przybywający na targi, widząc kolejny raz daną markę, czują się pewni, że jeśli z nią się zwiążą, ta marka nie zniknie, ponieważ od lat tą markę obserwują na targach.
No trzeba
A poza tym bieżąca sprzedaż.